Dzisiaj omawiamy grę Sprzedaż Prosto z Mostu, jedną z gier poszkoleniowych firmy New Players. Mamy takie rzeczy jak spis treści, karty technik z jasnym opisem i przykładami konkretnych sformułowań. Sytuacja dzieje się w ramach ścieżki sprzedaży, czyli kolejnych kroków, które podejmujemy w rozmowach z klientem, od nawiązania kontaktu do obsługi posprzedażowej. Mamy różnego rodzaju trudne, takie podchwytliwe reakcje klientów. Na przykład mamy innego dostawcę, muszę to przemyśleć, muszę to przemyśleć dwa, za drogo, nie jestem zainteresowany. Mamy sygnalizatory. Każdy z uczestników będzie reagował na to, co słyszy od gracza wybranego kolorem. Kostka kolorowa, kostki technik, więc efekt losowy. Polecamy do usprawniania sprzedaży, do zarządzania sprzedażą, do uczenia nowych, dobrych sposobów wyjścia z różnych trudnych sytuacji w kontakcie z klientem.